Go.
Siema, Glaca z tej strony, jesteśmy w miejscu, gdzie powstaje kolekcja, gdzie powstają ciuchy Vulgar. Vulgar i Mania Studio pierwszy raz zetknęli się z My Riot i ja z nimi w kwestii robienia teledysku Ból Przemija i tam się poznaliśmy. Myślę, że zaufaliśmy sobie i z przyjemnością chcę Wam powiedzieć, że Vulgar wypuszcza niedługo trzy promodele by Glaca, także będą dostępne trzy różne wzory, jeden Godność dwa tysiące jedenaście, dwa pozostałe, teraz nie będę zdradzał, jak wyglądają, na pewno będą to naprawdę dobre rzeczy i jakościowo, jeżeli chodzi o pomysł, wszystko jest jakby współtworzone ze mną w tym miejscu, totalnie analogowe metody, które jeżeli ktoś nie wierzy, no to trudno pewnie nawet sobie wyobrazić, że jeszcze w tych czasach w dwa tysiące dwunastym ktoś tak podchodzi do tego tematu, natomiast jestem na pewno bardzo szczęśliwy, że, że w jakiś sposób uczestnic-, uczestniczę w procesie, który jest tak mocno yy, ludzki. To jest na pewno niezwykłe samo miejsce. Także czekajcie na promodele Glaca, Vulgar, nowa kooperacja. Działamy. Peace.